Shoper czy Shopify? To pytanie chodzi po głowie wielu osobom, które zastanawiają się nad wyborem platformy sklepowej. Polski Shoper czy kanadyjski Shopify? Wiem, wybór nie jest prosty, dlatego w tym materiale porównam te dwa rozwiązania, żeby pomóc Ci w podjęciu właściwej decyzji. Cześć! Dziś zajmę się tematem, który interesuje wielu przedsiębiorców – wyborem platformy e-commerce. I to nie tylko tych, którzy własnego sklepu jeszcze nie mają, ale którzy już taki sklep posiadają i chcieliby go przenieść. Nikogo nie muszę przekonywać, że wybór platformy e-commerce to jedna z najważniejszych decyzji biznesowych dla każdego przedsiębiorcy planującego sprzedaż online. Aby Ci w niej pomóc, przedstawię obiektywne porównanie dwóch wiodących rozwiązań: kanadyjskiego Shopify oraz polskiego Shopera. Razem przyjrzymy się dziewięciu kluczowym obszarom i zobaczymy, jak obie platformy w nich wypadają. Po pierwsze, znajomość lokalnego rynku. Shopify jest globalnym liderem obsługującym ponad pięć i pół miliona sklepów w stu osiemdziesięciu krajach. Ta skala działania daje tej platformie duże doświadczenie i zasoby do rozwoju. To naprawdę imponujące, ale czy to faktycznie zaleta? Przez swój globalny charakter Shopify zna się na wszystkim po trochu, ale w żadnym rynku poza U S A i Kanadą nie jest prawdziwym ekspertem. Shoper natomiast to polska platforma stworzona z myślą o rodzimym rynku. Dzięki temu doskonale rozumie lokalne przepisy, zwyczaje zakupowe i oczekiwania polskich klientów. To nie jest tylko kwestia języka, to głęboka znajomość lokalnej kultury biznesowej i konsumenckiej. Uwaga! Nie oznacza to jednak, że z Shoperem możesz sprzedawać tylko na polskim rynku. Mamy ekspertów, którzy od podszewki poznali wiele zagranicznych rynków, takich jak chociażby Niemcy, Rumunia, Czechy, Włochy i wiele innych. Co więcej, mamy do tego skuteczne narzędzia, aby sprzedawać za granicą. Po drugie, przejrzystość cenowa. Shopify oferuje różne plany abonamentowe, ale pełna funkcjonalność na polskim rynku często wymaga dokupienia dodatkowych aplikacji, co może znacząco zwiększyć miesięczne koszty. Jednym z największych minusów Shopify dla potencjalnego i aktualnego klienta jest nie do końca przejrzysty cennik. Na pierwszy rzut oka może wydawać się atrakcyjny, jednak często dopiero w trakcie konfigurowania sklepu użytkownicy tej platformy przekonują się o dodatkowych kosztach lub opłatach. Kiedy już zainwestowałeś czas w tworzenie sklepu, nagle okazuje się, że potrzebujesz dokupić szereg dodatków lub przejść na droższy plan. To trochę jak kupowanie samochodu, które wygląda świetnie w salonie, a potem okazuje się, że klimatyzacja, radio a nawet koło zapasowe to opcje dodatkowe. Shoper natomiast oferuje dużo bardziej przejrzysty cennik. Już na starcie wiesz, co otrzymasz w danym pakiecie, a wiele funkcji, takie jak chociażby szalenie popularne w Polsce paczkomaty InPost, które w Shopify są dodatkowo płatne, tutaj masz w standardzie. A jeżeli będziesz potrzebować płatnych dodatków, o ich cenie dowiesz się w przejrzysty sposób. Po trzecie, ekosystem i zasięg globalny. Shopify oferuje dostęp do globalnej sieci partnerów, agencji i deweloperów. Jeśli planujesz ekspansję międzynarodową na ogromną skalę, trzeba przyznać, że Shopify ma w tym zakresie doświadczenie i narzędzia. Shoper, choć wyrósł z polskich potrzeb i ma nieco mniejsze międzynarodowe doświadczenie, zbudował solidne zaplecze do ekspansji międzynarodowej. Shoper oferuje kompleksowe narzędzia do prowadzenia sprzedaży na rynkach europejskich, gdzie trafia zdecydowana większość polskiego eksportu. Co istotne, Shoper nie tylko udostępnia techniczne możliwości sprzedaży za granicą, ale także zapewnia dostęp do ekspertów specjalizujących się w kluczowych rynkach eksportowych, takich jak Niemcy, Czechy, Rumunia, Włochy czy kraje bałtyckie. Przykładem tego, że Shoper doskonale nadaje się do sprzedaży cross-border, jest firma Lano Meble, która w ekspresowym tempie rozpoczęła i skutecznie sprzedaje aż na dziewięciu różnych rynkach, między innymi w Danii, Francji, Holandii czy Szwecji. Sukces sprawił, że firma nie zatrzymuje się i już teraz planuje ekspansję na kolejne rynki. Jest to najlepsze potwierdzenie, że z Shoperem można sprzedawać na dowolnym rynku. Po czwarte, realne koszty prowadzenia sklepu. Shopify chwali się, że ich plan Basic jest tańszy od najtańszego planu w Shoperze. I faktycznie, patrząc tylko na kwotę miesięcznego abonamentu, tak to wygląda. Warto jednak podkreślić, że ten plan w większości przypadków jest niewystarczający dla polskiego sprzedawcy. Aby Twój sklep Shopify mógł normalnie funkcjonować na polskim rynku, potrzebujesz między innymi przejścia na wyższy plan abonamentowy, dokupienia aplikacji do obsługi InPostu, dokupienia aplikacji do fakturowania, przygotowania regulaminu dopasowanego do polskich i europejskich przepisów, takich jak RODO czy Omnibus, co często wiąże się z wysokimi kosztami konsultacji prawnika. I każda z tych pozycji to dodatkowy comiesięczny koszt. Gdy podliczymy wszystkie te wydatki, okazuje się, że Shoper jest znacznie bardziej ekonomicznym wyborem, oferując wszystkie te funkcje w standardowym pakiecie lub za znacznie niższą cenę. Jednak o cyferkach powiem jeszcze na końcu tego filmu, także zostań ze mną, a wszystkiego się dowiesz. Po piąte, dostosowanie do specyfiki polskiego rynku. Polacy kochają paczkomaty. W niektórych sklepach nawet dziewięćdziesiąt pięć procent dostaw realizowanych jest właśnie w ten sposób. To specyfika naszego rynku, którą Shoper doskonale rozumie. W Shoperze integracja z InPostem jest bezpłatna i dostępna od ręki.
W Shopify płacisz za aplikację. Podobnie jest z fakturowaniem. Kolejna sprawa to zgodność z europejskimi i polskimi przepisami. Shoper na bieżąco dostosowuje swoją platformę do zmieniających się regulacji prawnych, takich jak dyrektywy Omnibus czy G P S R. W ramach abonamentu masz pewność, że Twój sklep jest zgodny z prawem. W Shopify musisz dokupić osobną aplikację za czternaście dolarów dziewięćdziesiąt centów miesięcznie dla Omnibusa i kolejną za piętnaście dolarów dla G P S R. To robi znaczną różnicę. O prawdziwości tych słów niech świadczą chociażby słowa Magdaleny Kot-Kyriazis, właścicielki MyAlpaka, która w przeszłości prowadziła sklep na Shopify, a teraz skutecznie sprzedaje na Shoperze. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku skusiło nas Shopify zaproponowane przez Grafika, oferujące wówczas wielość szablonów i prostotę w obsłudze. Ale niestety jest to platforma niedostosowana do warunków europejskich. Poważnym problemem były kwestie niezgodności z unijnym prawem, takie jak zastosowanie dyrektywy Omnibus, informacje o cenach czy polityki prywatności. Brak było zintegrowanych rozwiązań, a zewnętrzne aplikacje nie były wiarygodne. To wszystko sprawiało, że przestaliśmy się czuć bezpiecznie. Po szóste, design i elastyczność wizualna. Shopify słynie z bogatej oferty nowoczesnych szablonów i możliwości personalizacji wyglądu sklepu. Platforma oferuje kilkaset gotowych motywów o różnorodnej estetyce, co z pewnością jest jej atutem. Warto jednak mieć na uwadze, że większość premium szablonów wymaga dodatkowych opłat, a najbardziej zaawansowane możliwości personalizacji często wymagają zatrudnienia specjalisty. Ponadto, choć szablony Shopify są atrakcyjne wizualnie, nie zawsze uwzględniają specyfikę zachowań zakupowych polskich konsumentów czy lokalne wymagania prawne dotyczące prezentacji oferty. Shoper proponuje bardziej zoptymalizowane podejście do designu. Co szczególnie istotne, szablony Shopera są tworzone z uwzględnieniem lokalnych zwyczajów zakupowych. Na przykład eksponują informacje o szybkiej wysyłce, darmowej dostawie czy możliwości odbioru w paczkomacie, które, jak wskazują badania, są kluczowymi czynnikami wpływającymi na decyzje zakupowe polskich klientów. Dodatkowo wszystkie szablony są już domyślnie zgodne z wymogami prawnymi Unii Europejskiej i Polski, na przykład odpowiednie oznaczenia promocji wymagane przez dyrektywę Omnibus, oszczędzając przedsiębiorcy czasu i kosztów związanych z dostosowaniem sklepu do lokalnych przepisów. Po siódme, wsparcie i obsługa klienta. W Shoperze od pierwszego dnia masz opiekuna, który pomoże Ci na każdym etapie tworzenia i prowadzenia sklepu. Wsparcie techniczne jest dostępne po polsku przez telefon, e-mail, a w pakiecie premium nawet dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Jak sytuacja wygląda w Shopify? Tutaj również masz czat po polsku, ale najpierw rozmawiasz z botem, a dopiero potem możesz porozmawiać z prawdziwym konsultantem. Wsparcie mailowe z krótkim czasem odpowiedzi dostępne jest tylko w najdroższych pakietach.
Po ósme, sprzedaż hurtowa i B dwa B. Jeśli planujesz sprzedaż hurtową lub B dwa B, to w Shoperze możesz to zrobić w każdym pakiecie abonamentowym. W Shopify musisz wykupić najdroższy abonament za ponad dwa tysiące dolarów miesięcznie. To ogromna różnica, która może przesądzić o opłacalności całego przedsięwzięcia. Po dziewiąte, aplikacje i integracje. Shopify ma bardzo duży ekosystem aplikacji, ponad sześć tysięcy, co daje niemal nieograniczone możliwości rozbudowy sklepu, choć wiąże się to z kosztami zakupu takich aplikacji. Co więcej, partnerzy mogą dodawać swoje aplikacje dużo swobodniej, co sprawia, że różna jest ich jakość. Jednak dla pełnego obiektywizmu od stycznia Shopify wprowadziło większą selekcję twórców aplikacji. Wciąż jednak wiele apek może nie być odpowiednio aktualizowana lub dostosowywana. Shoper oferuje starannie wyselekcjonowany ekosystem aplikacji, gdzie jakość zdecydowanie przeważa nad ilością. Każde rozszerzenie dostępne w App Store Shopera przechodzi proces weryfikacji pod kątem bezpieczeństwa i jakości kodu oraz ewentualnych luk. Co szczególnie istotne dla polskich przedsiębiorców, aplikacje w ekosystemie Shopera są tworzone z myślą o lokalnych potrzebach i specyfice rynku. Oznacza to, że integrują się one bezproblemowo z popularnymi w Polsce usługami, takimi jak InPost, D P D, D H L, Poczta Polska, Blue Media, Przelewy dwadzieścia cztery czy systemy księgowe takie jak Fakturownia. Podsumowując, a więc jak to wychodzi cenowo? Żeby lepiej pokazać, jak cenowo wyglądają oba rozwiązania, popracujmy na liczbach. Podkreślę tylko jedną ważną rzecz. Kwoty, o których zaraz powiem, są aktualne na kwiecień dwa tysiące dwudziestego piątego roku, uwzględniając przelicznik dolara na złotówkę. Dodatkowo przyjmijmy, że potrzebujemy solidnego sklepu, który będzie działał na polskim rynku. Potrzebujemy więc platformy, paczkomatów, zgodności z Omnibusem, G P S R, integrację z programem do faktur. Przydałaby się jeszcze możliwość akceptacji regulaminu i aktualizacja, gdy produkt wróci zwrócony do magazynu. Zacznijmy więc od kalkulacji dla Shopify, podając kwoty na rok. Abonament cztery tysiące sto siedemdziesiąt jeden złotych. Aplikacja akceptuje regulamin dziewięćdziesiąt sześć złotych. Paczkomaty dziewięćset dwanaście złotych. Program lojalnościowy dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt dwa złote. Omnibus siedemset piętnaście złotych dwadzieścia groszy. G P S R siedemset dwadzieścia złotych. Integracja z fakturownią osiemset dwadzieścia złotych. Bag in stock dziewięćset dwanaście złotych. Łącznie dziesięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt osiem złotych dwadzieścia groszy rocznie. A teraz taki sam przykład dla Shopera. Abonament dwa tysiące sześćset osiemdziesiąt dziewięć złotych. Aplikacja akceptuje regulamin zero złotych. Paczkomaty zero złotych. Program lojalnościowy zero złotych. Omnibus zero złotych. G P S R również zero złotych.
Integracja z fakturownią dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Back in stock zero złotych. Łącznie dwa tysiące dziewięćset trzydzieści osiem złotych, czyli w portfelu zostaje Ci ponad siedem tysięcy sześćset sześćdziesiąt złotych. Jeżeli korzystasz z bramek zewnętrznych do płatności, różnice te będą jeszcze większe. A więc którą platformę wybrać? Decyzja oczywiście zostaje w Twoich rękach. Aby ułatwić Ci wybór, na koniec odpowiem na pytanie, która platforma jest dla kogo? Shopify może być dobrym wyborem, jeśli planujesz ekspansję na bardzo odległe rynki, takie jak U S A i Kanada. Design jest absolutnym priorytetem dla Twojego biznesu. Preferujesz regularne płatności w dolarach i rozliczenia z zagranicznym podmiotem. Potrzebujesz bardzo specyficznych funkcji dostępnych tylko w aplikacjach Shopify. Koszty nie są dla Ciebie kluczowym czynnikiem decyzyjnym. Shoper będzie lepszym rozwiązaniem, gdy prowadzisz biznes głównie w Polsce i krajach europejskich. Zależy Ci na niższych kosztach i transparentnym modelu cenowym. Potrzebujesz gotowych integracji z popularnymi w Polsce usługami. Cenisz sobie polskie wsparcie techniczne i dedykowanego opiekuna. Prowadzisz sprzedaż zarówno detaliczną, jak i hurtową i B dwa B. Chcesz mieć pewność zgodności z polskimi i europejskimi przepisami. Obie platformy oferują okres testowy, więc możesz wypróbować je przed podjęciem ostatecznej decyzji. Co jednak ważne, Shopify możesz testować bezpłatnie przez zaledwie trzy dni. W przypadku Shopera masz dużo więcej czasu, gdyż platforma oferuje aż czternaście dni darmowego okresu próbnego. Nic więc nie ryzykujesz, a możesz tylko zyskać. Trzymam za Ciebie kciuki i powodzenia.